A teraz pokażemy Wam nieco inny zamiennik, czyli nie będziemy się obracać tutaj, tylko wykonamy ciekawą figurę, która nazywa się łuk. Stajemy znowuż naprzeciwko siebie, łapiemy teraz za dwie ręce, przepuszczamy partnerkę pod prawą ręką od zewnętrznej strony, ruszamy my panowie z prawej nogi, panie tak.
A my z lewej.
Przechodzimy, ręce podnoszę do góry i bardziej pod prawą ręką przechodzi partnerka. Hop. Nic nie zmieniam, trzymam cały czas ręce w tej samej pozycji. Prawa, lewa noga, panowie, i kończymy z zaplątanymi rękoma. Następnie podnosimy ręce znowuż do góry i teraz suwając lewą ręką po lewej ręce partnerki, wchodzimy plecami do siebie.
A my robimy krok z lewej nogi i jesteśmy tyłem.
Hop. I kończymy w ten sposób. Następnie puszczam lewą rękę, panowie. Hop. I prawą ręką przeprowadzam partnerkę do boku i kończymy w ten sposób lub nie, obrotem i naprzeciwko siebie. Dobrze, powiemy jeszcze raz kroki. Czyli zaczynamy trzymając się za dwie ręce, stojąc naprzeciwko siebie. Wchodzimy, panowie, prawa noga, panie lewa noga, jeszcze do tyłu kroczek razem i łączymy w tył. Stajemy naprzeciwko siebie. Następnie podnosimy ręce do góry. Panowie wchodzimy lewą, panie wchodzą również lewą nogą i wchodzimy plecami do siebie. Hop, widać? Naciągamy się jak łuk. I teraz prawą ręką przeprowadzam partnerki. Prawa, lewa, prawa, żeby ładnie skończyć na zewnętrznych nogach. Ja też jestem na lewej. I na przykład zawinięcie, hop. I jesteśmy już naprzeciwko siebie.
Chciałam tylko dodać, że w tym momencie, jak jesteśmy do siebie tyłem, to tutaj po prostu, kiedy partner nas wyprowadza, po prostu robimy małe kroczki, żeby wyjść i być obok niego. Żeby było nam wygodniej już się zakręcić do niego i tak dalej.
Tak, także jeżeli na przykład nie decydujemy się, albo było to podnoszenie jakieś bardziej do góry wykonane i odstawienie i nie było na przykład rotacji, tak jak w przypadku trzymania za ręce i obracania się, to możemy wtedy włożyć taką ciekawszą figurę, która będzie wyglądała efektownie. Rozliczymy teraz łuk, figurę. Odchodzimy od siebie raz, dwa i ruszamy do siebie 3 i 4. Do tyłu 5 i 6. Ręce do góry 7, 8. Ładnie wchodzimy. Teraz przeprowadzamy partnerkę. Raz, dwa i od siebie 3 i 4. I wprowadzamy partnerkę w obrót. 5 i 6.
7, 8. Czyli dwie ósemeczki możemy to wykonać. Powtórzymy jeszcze raz. Mamy raz i dwa, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Raz, dwa i 3, 4, 5 i 6 i 7, 8. Także ćwiczcie, powtarzajcie i może zdecydujecie się na ten zamiennik.